Podzielić moimi doświadczeniami życia z Bogiem. Ostatnimi czasy jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Może niektórzy zauważyli, jak nie, to informuję.
Amen.
<laughs> I bardzo, mm, bardzo się otworzyłem w moim życiu z Bogiem na ludzi. Ja, wiem, że jestem ewangelistą, ale przez długi czas byłem taki wycofany, wyciszony. Wstydziłem się. Miałem taki okres, że po prostu wstydziłem się mówić o Jezusie ludziom, bo zacząłem myśleć, co oni o mnie pomyślą i tak dalej. Ten czas minął. Teraz jest cudowny czas. Tak szczęśliwy jak teraz jestem, jeszcze nie byłem. I e, czym się chciałem podzielić? E, tym, jak zobaczyłem, do jakiego stopnia można panować nad emocjami. W tym tygodniu doświadczyłem czegoś takiego, że tam robię biznesy z człowiekiem z Polski. No jest to człowiek ze świata, więc nie jestem w stanie zaufać mu tak w stu procentach i zawsze gdzieś tam jest jakieś ale. No i tu była taka sytuacja, że pieniądze gdzieś tam miał mi wysłać za sprzęty. To była dosyć duża kwota, parę tysięcy euro. No i zaufałem mu, taki był krok, że poszły te sprzęty na Polskę, gdzie zazwyczaj pieniądze mi wpłacał wcze- wypłacał wcześniej. No i tu różne myśli jakieś, o, to mi strzelił złotego strzała teraz takiego, że załatwi mnie na amen. I, i strasznie mnie to gryzło i tam gdzieś mu piszę. Przypominam się o tych pieniądzach, on tak jakby nie zauważa tych wiadomości. Mówię, no olewa mnie, coś jest z tym nie tak. I do tego stopnia to zaczęło mną, na mnie działać, że ja się budzę rano, pierwsza myśl to właśnie to. Ja mówię, nie może tak być, ja się nie zgadzam na to, ja nie może być tak, że nie wiem, czy pieniądze, czy nawet jeśli, mówię, człowiek coś takiego by zrobił, to nie może tak na mnie wpłynąć. Mówię, Boże, nie może tak być. I mówię, co mogę zrobić? Mogę przyjść do mojego ukochanego Boga. I, i, i tak zrobiłem w pracy. Mówię, Boże, odpycham te myśli i koniec. To tak wcale nie musi być, jak jest. I, i właśnie takie słowa usłyszałem, że to nie wcale rzeczy nie są takie, na jakie wyglądają.
Amen.
I właśnie wtedy zobaczyłem, że gdy pozwoliłbym moim emocjom szaleć, koniec, nie ma mnie, nie, był, nie mógłbym się skupić, gdzieś tam takie były impulsy tego, widziałem, jak to zaczyna na mnie działać, nie mógłbym się skupić, miałbym skopane wszystko. Mówię nie, zacząłem uwielbiać Boga w pracy, śpiewać, tańczyć, rozwaliłem to natychmiast. No i później wyszło rzeczywiście, że to był drobiazg. Ja zadzwoniłem, mówię, co będę paranoję sobie tutaj tworzył.
Amen.
Dzwonię do człowieka, mówię, słuchaj, co jest? Mówię, dostałeś ostatni transport, wszystko w porządku, grzecznie, kulturalnie, nie z, z mordą, jak kiedyś bym to zrobił. Nie, no tak, tak, wszystko jest okej, tego i ja mówię, jak z pieniędzmi, czy mógłbyś mi wysłać? No, no wyślę ci tam, widziałem, pisałeś, ale nie, nie, nie zauważyłem, czy coś. Drobiazg, okazało się, nie? Ale co jeszcze takiego, co bardziej mnie raduje w moim życiu, że każdego dnia ogłaszam w moim sercu, w głębi, w głębi, w głębi, ogłaszam przeróżne rzeczy, które chcę w moim życiu, które chcę, żeby były. Tworzę swoje życie tak, jak ja tego chcę, bo zrozumiałem, że przyszłość to nie jest to, co będzie tam zaraz, tylko przyszłość to już jest jutro. Ja tworzę ją już teraz. To ja wpływam na moją przyszłość.
I zacząłem przeróżne rzeczy ogłaszać w moim sercu, takie jak, jak em, otworzenie się na ludzi. Przez długi czas na przykład miałem masę uprzedzeń do ludzi i tak samo zacząłem to ogłaszać, że nie chcę mieć tych uprzedzeń. I, i zaczęło się to dziać. Ja zacząłem się tak otwierać na ludzi, nieważne czy to jest, mówię tutaj przede wszystkim o mojej pracy, czy to jest, czy to są Marokanie, czy to są tam różnych innych narodowości, tak samo nasi rodacy. Zacząłem się po prostu otwierać na ludzi i powiedziałem Bogu, że ja chcę głosić sukcesywnie tą Ewangelię. Teraz jestem odważny, pewny siebie. Chcę po prostu zaangażować się w to bardzo mocno. I wiecie, czego doświadczyłem? I, i też jakiś czas temu Bóg mi to powiedział, że skup się na człowieku, z którym rozmawiasz. I wiecie co? Rzeczy typu... Ja zacząłem dostrzegać piękno człowieka, piękno drugiej osoby, drobiazgi najmniejsze i zacząłem się interesować tym człowiekiem, tak jak Bóg mi powiedział, i widzę tego owoce. I to są rzeczy typu, nie wiem, ładne masz paznokcie, nowe zrobiłaś, nie wiem, ładna fryzura, byłeś u fryzjera, super wyglądasz. Drobiazgi, nie wiem, daj czekoladkę. Zanieś czekoladkę bezinteresownie. Wiecie, co to robi? To tak zbliża ludzi, że ja wcześniej się spinałem, starałem, tak chciałem twardo Ewangelię ogłosić i, i nic więcej mnie nie interesowało. No i zawsze byłem sfrustrowany, bo to nic nie dawało. A potem widzę, że ludzie się zbliżają. Oni sami przychodzą, oni sami chcą słuchać. A ja jestem przy tym wszystkim szczęśliwy, ja się nie spinam i Bóg może przeze mnie działać. I gdy oni się pojawiają, Bóg po prostu przychodzą rzeczy, które do tych ludzi mówić. Jest niesamowite, co się dzieje, niesamowite zmiany. Ci, ci ludzie po prostu no, zbliżają się. Ja widzę, że, że tutaj się dzieje praca. Krok po kroku, coś małego, coś małego, coś małego. Ktoś wraca, ktoś więcej, ktoś drąży i tak dalej. Także to jest niesamowite, że ja wiem, że tyle razy było o tym mówione, bo słyszeliśmy setki razy, że o, pozwól tam, uwolnij się, pozwól Bogu, pozwól Bogu działać. No okej, no ja tak e, wiedziałem to teoretycznie, ale w praktyce tego tak nie doświadczałem. A teraz widzę, że im mniej jest mnie we wszystkim, tym więcej może działać Bóg. To jest cudowne. I to samo doświadczyliśmy wczoraj z Sarą na ulicy. Poszliśmy, ja tak się spinałem, o stres, stres, stres. Nieraz go odczuwam w dalszym ciągu. I mówię do Sary, chodź, będziemy się modlić, będziemy uwielbiać Boga. I właśnie przez to widzę, że przestać się trzeba interesować samym sobą i zacząć interesować się tym, co jest z przodu. Patrzeć przed siebie. Po prostu ja patrzę przed siebie teraz, nie patrzę na boki, nie patrzę na ludzi, patrzę przed siebie i podążam przed siebie i widzę, jak Bóg cudownie w tym prowadzi. A gdy traciłem czas, no jak debil, oglądając się na siebie, to mi się nie podoba, to, tamto, ja się tak czuję, srak, to wtedy no nic się nie działo, tylko pogłębiona frustracja. Także ja daję Bogu chwałę za to, jak jest cudowny i wspaniały i teraz rozumiem, że to jest takie lekkie, to co Jezus powiedział. Jego jarzmo jest lekkie, idzie się do przodu z nim. To nie jest trud, to jest łatwe. <laughs> Chwała Bogu.
Amen. Yes.